Nie do wiary, że się widzimy Cześć Co słychać? Super, a u ciebie? Padam z nóg Łaziłam cały dzień Teraz jestem w pokoju A co u ciebie i kociaków? Raquel kupiła bransoletki Podobne do tych, które nam dałaś Tylko srebrne Powiedz Wiko, żeby natychmiast je zdjęła. Peter, odbierz. Nie wolno jej nosić, gdy przyjaciółka wyjeżdża. Dobra, zdejmę ją. My też. Co z moim kowbojem? Miguelem? Pewnie już nie mówił, co robi. Nie, dlatego cię pytam. Spędza cały czas z Sabriną. Z Sabriną? Nastoletnią czarownicą? Nie. Jaką Sabriną? Nie mówił ci? Kim jest ta Sabrina? Dziewczyna, którą przedstawił Jackowi. Niby z jakiej racji? Nie mam pojęcia. Nikt nie przedstawia dziewczyn Jackowi. Uspokój się. Nie. Ktoś się święci, a ty nie chcesz mi powiedzieć. Znajdź Miguela. Nie mogę, ma teraz WF. Nie rozumiesz, że musisz go przyprowadzić? Proszę. Rozumiesz? Muszę pogadać z Miguelem. Proszę, znajdź go. Błagam. Dobra, pójdę. Sprowadź go.